No. Tylko naprawcie B M W, proszę, proszę, proszę. Ej, nie ma blach! Ambasadorka Intercarsa, tak? Dzień dobry, z tej strony Ruda Julka Kulka i dzisiaj pokażę wam, co się stało z betą. Proszę tu kamerzysta pokazać. No. Gaz teraz przestał świecić, ale świeci. Gaz jest. Powinien się napompować, bo dzisiaj był dolewany. No, czy się dopompuje? Pompuje. Są trzy kropki. Cztery, cztery. O, proszę pokazać, jest nowość, jest nowość, <laughs> dzieje się coś nowego. Wielka próba, czy gruz odpali? No, jeszcze jego tu brakuje, jeszcze on. A tu nic, nie działa. Mam już dość tego gruzu, nawet moje klapki się odbijają. Masakra. Ej, nie ma blach! <laughs> Jezu, no nie! <laughs> Widzowie, no ja naprawdę czasem zastanawiam się, co się dzieje, ale realnie nie ma blach od auta. No nie. No gdzie mogą być te blachy? Kamerzysta. <laughs> Tak, ja też nie wiem. No z drugiej strony są, chodźcie zobaczyć to. Tutaj są, ale nie, no kurde, gdzie są blachy? Kurde. No nie ma. No nic. Zjem sobie chemiczne ciastko. Patrzcie, jak to wygląda. No, a se wezmę gryza, bo nawet gruz nie odpala. No. Smakuje, jak wygląda. Jaki jest plan? Stawiamy tego gruza i nic. Musimy skontaktować się z Intercarsem. Jedziemy tam. Warszawa, InterCars. Na pewno coś nam wyskoczy. No, musi. osiemnasta. Zobaczymy trasę. No to jedziemy, jest otwarte. Mamy to, będzie, będzie pomoc. Trasa. Kurde, ile można czekać? Przecież ja nie mam jak jeździć autem, a Bawara jest najważniejsza. Trzy godziny. Hm, siedemnasta. Hm. osiemnasta, dziewiętnasta. No nic. Nie pojedziemy dzisiaj, przekładamy podróż na jutro. Także widzimy się jutro, a teraz co? Nic nam nie zostaje.
Dobra, plan jest taki. Jadę do Warszawy, jest czwarta. Jest nawet przed czwartą, także mój głos nie głosuje. Jadę do Warszawy, wbijamy do Intercarsy. Na ten moment mam czym jechać, bo mam auto prasowe, mam elektryka od Volvo, także jest giga okejka. No i zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, czy naprawiam naszą Bawarę.
Oczekiwania versus rzeczywistość. Quest typu Coca-Cola uważam za zaliczony. Sprawa wygląda tak, że mogłabym nagrywać Wam tą trasę, ale szczerze mówiąc, czy jest to jakkolwiek interesujące? No nie. Mogę Wam pokazywać krajobrazy i jak pięknie świeci słońce, ale nic się tu nie dzieje, absolutnie nic się tu nie dzieje. Jadę, albo montuję filmy, albo jadę, albo montuję filmy. Także różnorodności tutaj nie ma i no, nie ma co pokazywać. Widzimy się na ładowarce. Do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia. Iu, patrzcie, co siedzi na aucie. Auto się ładuje, ja też jestem, żeby nie było, że to scam. Ja też tutaj jestem. Patrzcie, co jest obiektem moich zainteresowań największym. Nie jest to ani ładowarka, ani on. On w sumie odleciał. Patrzcie.
Ford K. Dream auto. I to jest moje w ogóle pierwsze auto.
Oh my god, bro.
Patrzcie, szybkie oględziny Forda K. Tu jest wkręt, tam są dziury w progach. Ale słuchajcie, słuchamy, nie oceniamy, to nie jest istotne. O mój Boże, patrzcie, jaka jest super tapicerka w środku, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. What the hell? Oj, gimbal. Gimbal zaświrował. I jest i pucha, także ja myślę, że to jest wariat wyścigowa. A tutaj, co się dzieje tutaj? Tutaj ładujemy auto, bateryjka się ładuje. Ile pokazuje nam licznik? Ile pokazuje nam tablet, że zostało do ładowania? No, godzinka do pełna, także nie jest źle, jest okejka, jest bardzo okejka. A ja, ja jestem tutaj. Dobra, jestem w Maku. I zostało jakieś, dobra, nie słuchajcie, zostało jakieś siedemdziesiąt kilometrów, czyli godzina i czekamy na tościki. What the hell, widzowie, czy to te słynne warszawskie korki? Co się dzieje? Prius przed nami. Priusy są naprawdę ekskluzywne taksówki, to znaczy naprawdę wygodnie, a tam? Tam na pewno jest InterCars. Na pewno mój wybawiciel jest w wielkim, pięknym, niesamowitym wieżowcu. A tu orangę. Wydaje mi się, że to właśnie tutaj robią pomarańcza, albo tu może rosną pomarańcza. Wydaje mi się, że mogą tu rosnąć. To taka szklarnia, bo wiecie, szkło, szklarnia, wszystko by pasowało. Czy nie? Chyba tak. Jesteśmy, zaraz wchodzimy, zaraz robimy dymy. Idziemy. Nie wiem, czy mnie słuchacie, jesteśmy w wielkim mieście, moi drodzy, Galeria Młociny. Wbijamy na siedzibę, gadamy z prezesem i mamy to. Telefon oddałam operatorowi, więc jeśli będzie zła praca wykonana, to możecie napisać w komentarzu, bo nie jest to absolutnie moja wina. Absolutnie nie jest. Co się dzieje? Dużo przestrzeni, no ale nic, idziemy. Reklamy nas niestety przegłaśniają, ale idziemy, idziemy do InterCars. To nie, to, to nie jest w naszym celu zainteresowanie, kogo obchodzi galeria. Idziemy. Hop, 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 hop. To moja reakcja InterCars, proszę pomóżcie mi, proszę, proszę. Gruz już nie jeździ, gruz gruzuje. A to nie wiem, co to za nieznana mi technologia, ale no nic, musimy sobie jakoś poradzić. Trochę jak chomik w kołowrotku, ale to są szczegóły, widzowie. Aż się zmachałam tym biegiem, ale nie mogę się poddawać, bo to dopiero początek naszej historii. Mam nadzieję, że nas nie wyrzucą, mam też nadzieję, że wszystko będzie okejka, mam nadzieję, że <laughs> pomogą naprawić naszego gruza. Nie ma co płakać, idziemy. InterCars is here. Look at this. Idziemy. Dobra, jesteśmy tutaj pod siedzibą InterCars. Tak jest. I słuchajcie, musimy prze... Dymy, <laughs> widzowie, dymy, tylko przychodzimy. I same dymy, ale słuchajcie. Musimy przetestować opcję proszenia InterCars o tutaj pomoc, pomoc dla nas. Dzień dobry, Ruda Julka Kulka. Proszę, proszę naprawcie mojego... Myślisz, kamerzysta, że będzie okej?
Nie, za mało błagamy.
Proszę, InterCars, proszę! Naprawcie mojego gruza. Gruz gruzuje, proszę.
Ruda Julka Kulka, nagram wam materiały, proszę, proszę. Myślisz, że to starczy?
Nie wiem.
Kurczę, widzowie, nie wiem. Nikogo tu nie ma. InterCars pusty. Ja tu czekam i czekam. Jezu, co za dzień. Nic tu się nie dzieje. Przyjechaliśmy tyle kilometrów i nikogo nie ma. A, jest to jakaś masakra. Nawet nie ma tu pracowników. Tyle. Nawet nie ma kamieni do kopania. Nie wiem, co z tego będzie. Idę sobie. Pracownik z Intercarsu? Kamerzysta, widzisz to? Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Czy pan jest pracownik z Intercarsu? A mam takie pytanie, jestem Ruda Julka Kulka, bardzo miło poznać. Tak, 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 tak. Ja nagrywam taki kanał na YouTubie, na TikToku i zepsuła mi się Bawara, zepsuło mi się B M W. Proszę, proszę, ja pokażę. Potrzebuję waszej pomocy, czy pomożecie mi naprawić? Taka, patrzcie, tu pokażemy taką. <laughs> Taka Bawara piękna, a to ja. Nie wiadomo. Ale czy jest w ogóle taka szansa, bo wiesz, no <laughs> my nagrywamy jeszcze kanał na YouTubie, kanał na TikToku, może jakoś tak przekonamy, nie? No i może by było można coś zrobić. Ja mam trochę followersów, proszę zobaczyć, tu jest mój TikTok. <laughs> Gdzie jest mój TikTok? Tu. A to też ja. Tu, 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 jest coś, coś jest. Panie mechaniku, proszę, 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 panie mechaniku, proszę. Proszę, proszę, proszę. My zrobimy wszystko, nagramy filmy. Proszę, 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 tylko naprawcie B M W, proszę, proszę, proszę. On już nie jeździ, pompa paliwa nie paliwuje. Sprzęgło się spaliło, proszę, bo... Proszę. Ja, a, a, a wrócisz? Nie wiem, kamerzysta odszedł w siną dal. Myślisz, że coś z tego będzie? Pokazaliśmy wszystko, co mogliśmy. Co sądzisz, kamerzysta? Tak, tak, mamy to jest! <laughs> Wow, InterCars, idziemy, idziemy. Co się dzieje, widzowie? What the hell? InterCars, InterCars, Galeria, lub... No, nas interesuje tylko InterCars. A dobra, mechanik czeka, idziemy, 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 bo winda, tego u nas nie ma. Chodźmy, kamerzysta, chodźmy. No to teraz pojedziemy z naszym Intercarsem. <laughs> Widzowie, nie wierzę, gdzie jesteśmy. Patrzcie, tu jest tyle wind, biura, co się dzieje? Jestem w niebie, na pewno zostanę przyszłą ambasadorką Intercarsu, już to wiem. Jestem wręcz przekonana. Co sądzisz, kamerzysta?
Zdecydowanie.
Pasujemy?
Nie, ale może się to zmieni.
Popatrz. Czerwony i rudy to bardzo pasuje do siebie. Szczerze mówiąc, widzowie, nie wierzę, że tu jestem, ale zaraz będzie spotkanie, zaraz przyjdzie pracownik, będziemy dyskutować. Mam nadzieję, że wynegocjuje do was gruza. Oby.
<laughs> Umowa Intercars.
Umowa...
Potrzebujesz prawnika?
Kurczę, czekajcie, zadzwonimy, przydałby się. Kamerzysta, pamiętasz numer? Bo to było, czekaj. Hmm?
Dzwonimy. Co?
Nie odbiera.
No nic, podpisujemy, po co prawnik?
<laughs> Intercarsik.
Już jak ambasadorka Intercarsa, tak? Zostawcie suba i pamiętajcie, oglądajcie serię Naprawiamy Gruza.